Siemano, mam na imię Jakub i tworzę kanał Wypad z kraju do raju. Witam Was ze słonecznego Magaluf. Tu impreza trwa od połowy maja do połowy września. Jak wygląda Magaluf w tym roku? Czy warto przyjechać na Majorkę? Czy są to Brytyjczycy rzeczywiście? I czy można tu w ogóle się pobawić, nie zwariując? O tym Wam opowiem w przeciągu kilku najbliższych minut. Czy warto przyjechać? No warto przyjechać, bo Magaluf żyje znowu. To jak widzicie, jest połowa maja, a na plaży są znowu tłumy. W tamtym roku nie było prawie w ogóle ludzi. Dwa lata temu w wakacje był COVID, więc kompletnie nie warto było przyjechać. Dzisiaj dzieje się tu znacznie więcej. Cały strip żyje, wszystkie knajpy są na plaży czynne, więc zdecydowanie warto, warto, warto. Co do hoteli, co się dzieje w hotelach? W hotelach są pustki w tej chwili. Nie ma dużo ludzi. Większość ludzi to są lokalni, mało turystów, Brytyjczyków, jak kot napłakał, a pomimo tego, że samoloty całe tu przylatują, więc albo ludzie wybierają inne miejsca, albo Magaluf faktycznie straszy nadal. Dużo tu informacji złych się pojawiło ostatnio, powypadali ludzie z balkonów. W naszym hotelu w Melia South Beach niedawno z szóstego piętra ktoś sobie przypadkowo wypadł, nie wiem w jakich okolicznościach. Natomiast dużo to złego P R-u było niestety. Natomiast sama miejscowość w części zachodniej, tak, od strony Antrax, czyli tam, tam jest ten cały strip i to wszystko. Generalnie jest tak spokojna i taka cisza jest, masa rodzin z dziećmi, jak widzicie za mną, dużo, dużo rodzin i po prostu jest klimat do chillowania, do zabawy, no może jak to w Magaluf i, i jak to w Palmanowie, po prostu petarda. Więc no nic innego niż przyjechać, bawić się, korzystać z życia. Tak jak wspomniałem, wieczorem wszystkie knajpy otwarte, strip otwarty, natomiast nie ma na nim ludzi w ogóle. Żaden dzień w tygodniu, poniedziałek, wtorek, środa czy czwartek nie ma ludzi, w knajpach siedzą pojedyncze osoby, tylko w tych knajpach przy morzu jest więcej osób różnego rodzaju imprezach zorganizowanych. My zawsze znajdujemy miejsce, czy dwudziesta pierwsza, druga czy trzecia. Fajnie można siąść, wypić sangrię, wypić dobrego drina czy piweczko i pobawić się w towarzystwie znajomych. Tatuaże czynne, więc jak ktoś lubi skosztować e, trochę więcej niż normalna <laughs> turystyka, pobawić, to, to wszystko jak najbardziej tak. Co jest zamknięte? Zamknięty jest B C M na pewno, zamknięte są duże dyskoteki. E, od niedawna też jest ograniczenie w all inclusive picia drinków, trzy drinki do osiemnastej, trzy po osiemnastej.
No i dodatkowo nie ma Bose Cruise'ów. Pusto, żaden nie odpłynął, katamaran, żadnych turystów bawiących z Wielkiej Brytanii szczególnie, więc no Bose Cruise'y niestety zostały chyba skasowane i mam wrażenie, że Majorka, rząd majorkański, chcąc zmienić oblicze tutaj tej części Majorki, zabroni tego i nie powróci nigdy już do, do tych pijackich imprez topless. Szkoda, bo na pewno przyciągało to dużo turystów, natomiast no rzeczywiście pewnie, pewnie taki jest, taki jest koncept, żeby jednak wyglądało to bardziej odpowiedzialnie niż, niż wariacko. E, więc tyle, tak mi się wydaje, na dzień dzisiejszy mam Wam do powiedzenia z Magaluf. E, zachęcam do obejrzenia drugiego filmu na moim kanale, takiej reklamówki pokazującej całe Maga z drona, e, z lepszych czasów, gdy wszystko tutaj żyło. Na pewno to jest też warte uwagi i polecenia, żeby mieć taki, wiesz, obraz, jak, jak to wyglądało wcześniej i jak wygląda Maga jako, jako miejsce, w którym warto odpocząć. Polecam Wam też obejrzenie mojego filmu relacji z hotelu Melia South Beach, jako takiego mojego referencyjnego miejsca do pobytu tutaj. Dużo ciekawych informacji, jak też sprawić, żeby ten pobyt był tani, przez to zarezerwować i kiedy rezerwować przede wszystkim, jak się tu dostać, żeby po prostu cało, cały kompleksowo pobyt Magaluf, Palma Nova zorganizować sobie w tańszy, w niski budżetowy sposób i nie wywalić tutaj, nie wiem, siedemnastu czy dwudziestu tysięcy złotych za dwie osoby za tydzień, bo tak też można przez biuro podróży. Więc jak widzicie, Magaluf żyje pełną, pełnym blaskiem, pełnym życiem, full ludzi na plaży, jest godzina pierwsza, środa, więc to nie jest żaden weekend, niedziela, e, pełno osób e, i warto, warto korzystać. Także ciao, do zobaczenia w kolejnej relacji. Z, będzie to info o hotelu Melia South Beach. E, I pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę, e, komentarz, a już za tydzień widzimy się z nowego miejsca. Pa!